Ja mam takie pytanie, bo w opisie zaproszenia na konferencję było napisane, że Państwo będą też używać takiego modelu zebrafish. Czy to chodzi o testy na zwierzętach leków? Że będziecie testować te leki na zwierzętach? Dlaczego o to pytam? Bo jest cała ta lista od wielu lat, postuluje się, żeby nie testować leków na zwierzętach, bo na przykład aspiryna zabija tam psy, prawda, penicylina świnki morskie, że testy na zwierzętach dają fałszywe wyniki. Albo czasem są używane, żeby leki nieskuteczne na ludzi dopuszczać do sprzedaży. Więc czy Państwo będą używać testów na zwierzętach, czy jakichś innych metod alternatywnych, badań klinicznych i tak dalej?
W ramach tego projektu powstanie też laboratorium badań funkcjonalnych. Będzie to rzeczywiście laboratorium do badań na modelu Danio Zebrafish. Na tym modelu można na przykład badać efekt działania jakichś, nie tylko leków, tak? Leków jak najbardziej też, bo ono będzie też do takiego wykorzystania, ale też różnych składników takich, które występują w żywności, też surowców roślinnych, tak? Oprócz właśnie tego badania efektów wpływu na zdrowie, też badania metabolizmu, badania potencjalnej toksyczności. To jest o tyle ciekawy model, że genetyka właśnie tego danio kręgowanego jest, jak badania wykazały, jest dosyć zbieżna właśnie z człowiekiem, a z drugiej, czyli z jednej strony możemy zminimalizować też badania na zwierzętach doświadczalnych, takich tradycyjnych, czyli szczurach, czyli jest to myszy szczury, czyli jest to lepsze pod takim względem etycznym, a z drugiej strony my możemy też wystandaryzować te badania, tak?
Aha. Myszka chyba, tak? Kiedyś myszy się używało. Tak.
I to powinno być takim pierwszym etapem, zanim na przykład przejdziemy do interwencji żywieniowych już z udziałem pacjentów, z udziałem ludzi, bo ludzi nie jesteśmy w stanie wystandaryzować. Każdy z nas spożywa inną dietę, tak?
Mhm.
A tutaj ten model zwierzęcy, te rybki będą na przykład na takiej samej diecie, tak? I tutaj będzie można potwierdzić, w zasadzie od tego powinniśmy zacząć, tak? Ten efekt działania, a dopiero później sprawdzać na przykład efekt działania tej żywności funkcjonalnej na pacjentach z różnymi chorobami cywilizacyjnymi.